Zapraszam na Fortnite'a. Jeżeli ktoś chce, to zapraszam do stawienia łapeczki w górę, subskrypcji, dzwoneczek. Zobaczymy, jak to będzie działać. Jeżeli będzie dobrze działać, to zmontujemy, będziemy grać i nagrywać dla was Fortnite'a lub E T S dwa. Także zapraszam do oglądania. E, będziemy teraz e, gramy sami ogólnie, bo ja wolę sam, sam na sam grać, bo z tego względu, że mi się lepiej e, to nagrywa. E, znaczy nie, nie gadają mi, co mam robić, co tam i wiecie, ja to ogólnie nagrywam dla siebie. Jeżeli ktoś będzie chciał oczywiście. E, I tam oczywiście będzie zajebiście. I też zapraszam na mój e, profil e, TikToka na dole. Także jeżeli ktoś chce, to zapraszam na TikToka. Codziennie tam są live'y na moim kanale, na TikToku raczej. I tam możecie pogadać ze mną o różnych tematach. Tylko plus do tego, że nie tam nie obrażać, bo ja nie lubię strasznie tego obrażania na tym kanale właśnie, nie? I zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie właśnie, nie? No. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, czy to mi się ładuje, czy się nie naładuje. Zobaczymy. A na razie, na razie ładuje. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. O, jest, dobra, dobrze, dobrze, że to działa tak teraz ogólnie. No. Zobaczymy, ile winów dzisiaj będziemy na tym Fortnite. Na razie bez kamerki, z tego względu, że kamerka mi się na razie rozwaliła. I zobaczymy, jak to będzie działać. Także nie wiem, zobaczymy. Skupiamy się na razie na grze, żeby nie było tak, że wiecie, gadam do was cały czas. Z tego względu, że wiecie, ja lubię dużo gadać, robić live'y, takie wiecie. Czekamy, czekamy. Najwyżej to się tam, wiecie, obecne, petne, tam, nie wiem, czy tam będzie coś chcieli. Zobaczymy, nie?
A i lecimy, proszę państwa. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Dobrze, teraz tak. Gdzie tu polecieć, żeby nie polecieć, kochani? Dobra, le, a skaczemy. I tak tu tak będziemy musieli ten, wiecie. Mam nadzieję, że dobijemy tę linę tego i wiecie. Jedziemy. Sorry, ale musiałem zbudowanym. Ja ogólnie się nie buduję na, na Fortnite, wiecie. Jakby ktoś chciał ze mną zagrać, to w ogóle nie lubię budowania na tym Fortnite osiem, nie? Mamy broń, mamy tutaj to. Czekajcie, jedziemy tutaj strzelamy. Na, napiszcie w komentarzu, jaki teraz chcecie grę ogólnie w tym, tym sezonie, znaczy, co, jakie sezony lubicie grać, bo teraz są całkiem nowe sezony. Świąteczne mi się też podobały. E, no i wiecie, jak to jest, nie? Dobra, czekajcie, skupiam się na razie na grze. O, skrzyneczka, a to niteczka. Tutaj mamy to. To. Dobra, to płotko. Znaczy, e, toż. E ty kurde. A ty cwaniaku, schowałeś mi się. Ach, zabiłem pierwszego. Następny atakuje też. Gdzie on się... A, tam jest. Dobra. Jak? Kurczę. Widzicie, mamy dwa winy. Kur. Lubię sam, sam grać ogólnie. Aha, tu jest jeszcze jeden. A tu, tu. To ja lubię ogólnie sam grać. Wtedy sam zdobywam winy. Mi się jakoś udaje samemu te winy robić. Ogólnie. O, jakiś typek. Kurczę. Mamy trzy winy. Czekajcie, muszę się uleczyć, żeby mnie nie zabił.